Aniu, co ugotować swojemu mężczyźnie, żeby pobudzić go do działania? <laughs> Niekoniecznie rozbierając się.
E, myślę, że to pytanie bardziej do Michela niż do mnie, em, ale słyszałam, że ponoć fantastycznie działają rzeczywiście ostrygi i wszelkiego rodzaju owoce morza. E, Najważniejsze, że jeśli je przygotowujemy, żeby je dobrze przygotować, czyli nie przesuszyć, nie przegotować. Z ostrygami mamy e, ten plus, że nie musimy ich w ogóle gotować, wystarczy je tylko otworzyć, a tym może się zająć mężczyzna, czyli tak na dobrą sprawę on sobie sam może przygotować posiłek, który go pobudzi do życia.
To zależy, jakiego mężczyzna mamy, nie wiem, trudno powiedzieć. Myślę, że nie tylko ta gotowania, całe otoczenia, prawda? Cały ten, e, myślę, że najlepiej byłby gotować z nim razem. To jest bardzo, te, gotować z mężem, z żoną może być trochę erotyczne nawet, kto wie, prawda? Dlatego, że myślę, że gotując razem już zbudujemy dużo rzeczy, naprawdę.
Wydaje mi się po prostu, że należy znieść z nim kolację, którą się przedtem ugotuje, patrząc mu prosto w oczy. To nie tylko jest kwestia smaku, ale kwestia naszego zachowania. Żeby nie dawać mu za dużych porcji, a zostawić go lekko głodnym.
Ale taka potrawa, o której się mówi, że jest afrodyzjakiem.
Potrawa afrodyzjaka. Są, oczywiście każdy mówi, że ostrygi, że imbir. Kazanowa ja, jadł trzy tuziny ostrygi dziennie prawdopodobnie i był tak on był. Nie wiem, czy istnieją potrawy naprawdę afrodyzjak, które by działali natychmiast, prawda? To jest inna sprawa już. Nie, ja myślę, że można zbudować całość, nie tylko z tą potrawą, ona jest związana, ale całe, całe otoczenie również.
To jest najprostszy sposób, podać dobre ostrygi i butelkę szampana i tutaj po prostu trzeba znaleźć dobre ostrygi, kropka. Albo dobre sashimi, naprawdę lekkie jedzenie, nieprzekombinowane, albo genialną sałatę.